Cześć, witam Was na kanale Komentuję po swojemu. W tym filmiku przejdziemy sobie przez wykresy krypto. Zobaczymy, co tam się wydarzyło na wykresach w zeszłym tygodniu, a wydarzyło się kilka fajnych rzeczy, na kilku monetkach całkiem ciekawe, ciekawe wzrosty. Zobaczymy, co może się wydarzyć w przyszłym tygodniu, może dwóch, ale oczywiście na wstępie zaznaczam, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym, ani z tych rzeczy. Wszystko, co mówię, to jest tylko moje prywatne zdanie, prywatna opinia, także której oczywiście nie wolno brać pod uwagę, inwestując prawdziwe pieniądze. Także mamy przed sobą bitcoina do dolara, a właściwie futuresy z Binance'a i interwał dniowy. No i tutaj proszę bardzo, wtorek zeszłego tygodnia mamy wybicie tutaj z tej linii trendu, automatycznie z przebiciem poziomu 19 570, które były kontynuowane od razu w następnym dniu z przebiciem strefy 20 400. Także bardzo ciekawe, ciekawe wydarzenie i rozpatrzmy sobie może to wybicie na osi 4-godzinnej pod kątem jakichś tam predykcji, jakichś tam scenariuszy wzrostowych, scenariuszy spadkowych na kolejny tydzień. I tak, oczywiście tutaj mamy to wybicie, dwie fajne zielone świece, później tutaj chwileczkę ochłonięcia i dalej pompa do góry, pompa no, wzrosty. No i tutaj już jakiś taki głębszy retest, powrót pod 20 400. I teraz co my tu widzimy? Po pierwsze, coś takiego. Po drugie, narysował nam się opór, strefa podażowa na cenie 21 tysięcy. Tutaj widzimy, została cena zepchnięta, tutaj została cena zepchnięta. Co to jest za strefa? No widać, że była już reakcja na tą strefę. Także zróbmy sobie tutaj może jakąś tam linię lokalną, jako lokalny opór. No i fajnie nam się tutaj wyrysował po prostu trójkąt prostokątny, który bym po prostu rozpatrywał pod kątem scenariuszy wzrostowych, spadkowych. No w tym momencie jesteśmy na dolnej tej linii trendu tego trójkąta, także albo odbicie i atak z powrotem na strefę 21 tysięcy. Tutaj widzimy, że już w tym trójkącie ta strefa cenowa 20 400 nie reaguje aż tak mocno, dlatego oczywiście nie zapominamy o niej, natomiast widać, że wewnątrz tej formacji przyjmuje ona troszeczkę mniejszą wagę, jeżeli w ogóle można coś takiego powiedzieć. Dlatego rozpatrywałbym to na zasadzie tego właśnie trójkąta i tutaj jeszcze na 50 dochodzi na czwórce, jeszcze zobaczę sobie, gdzie są średnie kroczące MA na interwale dniowym. 50 jest pod ceną, natomiast do 200 nam jeszcze tutaj ta zielona linia troszeczkę brakuje. Dlatego wracamy sobie na czwórkę. I tak, scenariusz wzrostowy na kolejny tydzień, na właściwie ten tydzień, bo już się zaczął. No to odbicie tutaj możliwe, zejdę sobie nawet na interwał godzinny. Odbicie od tej linii trendu, tutaj na godzinówce mamy 200, która mniej więcej się pokrywa z 50 na czwórce. I albo jeszcze raz sobie zejdziemy, tutaj przetestujemy i odbicie do góry i próba ponownego ataku na 21 tysięcy z możliwym przebiciem. Natomiast scenariusz spadkowy to jest po prostu wybicie tego trójkąta w dół i wracam na interwał 4 godziny. Celem tutaj wybicie, prawdopodobnie wybicie samego, cel samego wybicia to by było około 20 tysięcy dla mnie, czyli te tutaj szczyty, te tutaj odbicia. Prawdopodobnie pojawiłaby się tu jakaś reakcja. Potem ewentualnie jakiś retest, czy to linii trendu, czy to właśnie tej ceny 20 400 i następnie prawdopodobnie zejście albo do tej tutaj dwusetki średniej kroczącej, albo do ostatniego wsparcia na poziomie 19 570. Także takie dwa scenariusze dla mnie dla Bitcoina są. Tutaj jeszcze jak sobie tam czasem przeglądam, w sumie nie mam na to za bardzo czasu, ale przeglądam sobie czasem innych, nazwijmy to youtuberów, twitterowców i tak dalej. 2 tygodnie temu pojawiło się bardzo dużo, bardzo dużo takich, powiedzmy, opinii, że Bitcoin będzie powtarzał, to sobie przełączę na wykres Bitcoina z Bitstampa. Chodziło o właśnie, chodziło o ten tutaj moment bez 7 z 18 roku, gdzie ta cena spadała, spadała, spadała i nagle było wybicie i bardzo duży spadek tutaj w listopadzie 18 roku i wielu tutaj osób, powiedzmy, prowadzących jakieś swoje media społecznościowe doszukiwało się tego samego patternu, tego fraktalu, mniej więcej tutaj, że cena schodzi, odbija się i tutaj miało być wybicie w dół. Natomiast dla mnie no to nie do końca to przemawia. Druga sprawa jest taka, że jeżeli każdy trąbi o tym, że tutaj ma być, tutaj jest ten sam pattern co w 2018 roku, no to bardziej prawdopodobne jest to, że właśnie będzie na odwrót. Także taki tylko komentarzyk w stosunku do tego, co tam powiedzmy prawdopodobnie widzieliście na innych Twitterach i tak dalej. Okej, do Bitcoina to by było chyba tyle. Przechodzimy sobie dalej do Ethereum. Ja oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału. Raz w tygodniu sobie robimy tutaj takie przejścia, analizy, komentarz do wykresów surowców, walut, krypto. Jak się pojawia coś ciekawego w tygodniu, to też jakiś update'cik. Także zachęcam. Jak się podoba, oczywiście do zostawienia lajka. Ale dobra, to tyle może z autoreklamy. Dalej mamy wykres Ethereum interwał dniowy. I tutaj dokładnie to samo. To samo to znaczy wybicie tutaj z naszej ostatniej formacji, czyli tego trójkąta równoramiennego. To jest również tutaj mamy wtorek, ta zielona świeca, która nam automatycznie, która nam od razu przebiła po pierwsze 50 na dniówce, po drugie ten opór na poziomie 1380-1400 dolarów, który był tutaj dla mnie takim głównym aktualnie oporem do pokonania, który zwiastowałby, który byłby taką przesłanką do powrotu do jakichś wzrostów, może nawet bardziej intensywnych.
Natomiast tak, co my teraz widzimy tutaj na wykresie? Również przełączam sobie na czwórkę. Tutaj również pokonaliśmy od razu następny opór na cenie 1540. I na razie kreuje nam się tutaj, o, patrzę sobie na RSI właśnie, jakiś tam rodzaj dywergencji, to znaczy mamy teoretycznie na czwórce wyższe dołki, tutaj jeden wyższy, wyższy, wyższy szczyt, wyższy szczyt, natomiast RSI nam schodzi, to jest jakaś tam dywergencja niedźwiedzia, która jest przesłanką do ewentualnego retestu, czyli wybicia tej trendlinii w dół i powrót na jakiś niższą strefę cenową w celu, no, nazwijmy to, naładowania baterii na potencjalne dalsze wzrosty, ewentualnie po prostu na spadki, tak? Jakieś tam głębsze, na niższe strefy powrót do spadków. Także ja bym się spodziewał, jeżeli teraz po prostu nie zanegujemy tej dywergencji, no to jakiegoś wybicia potencjalnie w dół tego poziomu 1540 razem wtedy z tą linią trendu i wsparcie jakiegoś popytu szukałbym tutaj na tej strefie, tutaj strefie takiego jakby, tej strefie korekty tego spadku. Tutaj tak samo były reakcje. Zaznaczę sobie to, to jest 1450. Także zobaczymy, że to się sprawdzi. To jest moja powiedzmy taki scenariusz spadkowy na ten tydzień. Natomiast scenariusz wzrostowy to jest zanegowanie tej dywergencji na RSI-u w sposób taki, żebyśmy nie przebili tego 1540 w dół, tylko nawet moglibyśmy wybić tą linię trendu, natomiast chciałbym tutaj wtedy zobaczyć utrzymywanie się bokiem. Jeżeli będziemy utrzymywać się bokiem na właśnie tym wsparciu 1540, no to tutaj już jest dla mnie to bardziej przesłanka do potencjalnego wybicia w górę i ataku na, przełączę sobie na dniówkę, ataku po pierwsze na przebicie tutaj tej dwusetki, po drugie do powrotu do tutaj tej strefy tych dwóch szczytów i tutaj tego dołka na poziomie cenowym 1700, mniej więcej 1730, 1770. Także zobaczymy, jak to i czy w ogóle się sprawdzi. Dalej mamy Binance Coina i tutaj przełączę sobie może na wstępie na wykres tygodniowy, bo tutaj przebiliśmy do góry linię trendu wyrysowaną z interwału tygodniowego, także bardzo ciekawa rzecz.
I teraz co może się wydarzyć dalej? No ja bym tu się spodziewał przede wszystkim jakiegoś ochłonięcia ceny, jakiegoś zejścia tutaj w postaci flagi, chorągiewki, trójkąta, zwał jak zwał, nieważne, jakiegoś tutaj po prostu ochłonięcia, naładowania się na potencjalne kolejne przebicie. A przebicie czego? Przebicie oporu na cenie 335, czyli tej ceny, do której doszliśmy właśnie przy tym wybiciu tej tygodniowej linii trendu. To jest poziom tego ostatniego tutaj szczytu. Tutaj ogólnie bardzo silny poziom, jak widzimy, cena reagowała jako opór i tutaj bardzo długo jako wsparcie. Widać, że tutaj bardzo mocne były wypchnięcia. I jeżeli by się to sprawdziło, tutaj właśnie jakieś, nazwijmy to, nawet sobie tak z Jana wyrysuję, może coś takiego. No czemu mi się to nie rysuje? O, tak, tak, czemu nie? I zobaczymy, czy tutaj szklana kula, prawda, nam to dobrze wydedukowała. Ok, to jest scenariusz wzrostowy, czyli ochłonięcie i wybicie dalej, atak na 335, natomiast scenariusz spadkowy, no to dla mnie teraz tutaj nam wyszliśmy ponad średnią, oczywiście też trzeba zaznaczyć średnią dwusetkę na dniówce. Tutaj nam się zapowiada jakiś w dalszej perspektywie Golden Cross, 50 nam zakręca do góry. No i biorąc to pod uwagę, no scenariusz spadkowy, no to oddaliłbym do momentu przebicia z powrotem tych średnich do dołu. Także może tyle, jeżeli chodzi o Binance Coina. Dalej lecimy ADA, bo tu już widzę, że troszeczkę przeginał z czasem znowu. Czasem filmiku oczywiście. ADA. ADA nam wróciła powyżej poziom 40 centów, czyli ten taki kluczowy poziom, jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty i potencjalne spadki. Jak widzimy tutaj ten poziom 40 centów po pierwsze stał się pierwszym zasadniczym oporem przy ostatniej hossie. Wzrosty zatrzymane na 400 centach, później ponowne przebicie i już dalej pompa w górę. Natomiast teraz był to poziom, który nam trzymał cenę i po przebiciu tutaj w tygodniu 10 października mieliśmy po prostu mocniejszy spadek, prawdopodobnie jakieś likwidacje się posypały. Natomiast teraz wracamy powyżej znowu 400 centów i przełączę sobie może na czwórkę, bo z czwórki będę rozpatrywał tutaj potencjalne dwa scenariusze wzrostowy i spadkowy. I tak, scenariusz wzrostowy. Także dopóki utrzymujemy się ponad tym wsparciem 40 centów, można powiedzieć nawet tutaj średnie Na czwórce dwusetka, 50 dochodzi, zaraz prawdopodobnie będzie Golden Cross w przeciągu kolejnego dnia, kolejnych 24 godzin, który jest dalej przesłanką na jakieś tam wzrosty. Tutaj możemy sobie nawet przedłużyć tą linię trendu. Ona nam się w miarę tutaj zgadza, także czemu nie? I tak, lokalny na razie, lokalny opór, a właściwie nie lokalny opór, bo widzę, że tutaj też była reakcja cenowa na poziomie 41,50. Czyli tak, scenariusz wzrostowy, przebicie tego po prostu do góry i atak na wyższe poziomy, czytaj 45 centów. Ewentualnie z jakimś zatrzymaniem na 43, 60, 44 centy. Natomiast scenariusz spadkowy to po prostu wybicie tego w dół, zejście z powrotem poniżej 40 centów, poniżej średnich przede wszystkim. Jeszcze zobaczę sobie, gdzie są średnie na dniówce. Jest 50, jesteśmy pod 50, natomiast do 200 jeszcze mamy daleko. I tak bym to widział. Ok, nie przedłużam ADY. Dalej mamy Atoma. Atom też nam tutaj ładnie wybił do góry. Na Atomie na dniówce tutaj już był Golden Cross w tym miejscu 15-16 października. Mieliśmy tutaj z tej linii trendu wybicie, tutaj jakiś utworzył nam się trójkąt, który nam się wybija górą i z powrotem przechodzimy ponad ten poziom 13,5 dolara. Także ja bym tu się spodziewał zejścia z powrotem do tego poziomu 13,5 i od tego poziomu dalsze potencjalny wzrost, jeżeli chodzi o ten wzrostowy, z przeatakowaniem poziomu tych ostatnich szczytów, czyli 17,30. Czemu nie? Natomiast jeżeli chodzi o potencjalne przesłanki do spadków, to sobie przełączę na czwórkę. No to po potencjalnym oczywiście, jeżeli do tego dojdzie, dojściu do tego poziomu 13,5 dolara przebicie, a następnie spróbowania próbowałbym szukać niższych dołków, niższych szczytów. Niższych dołków, to znaczy atak na strefę 12,50 i po tej strefie prawdopodobny powrót z powrotem do 13,50, 13,40 i już nie wyjście powyżej tego poziomu. Wtedy bym zobaczył tutaj, to rozpatrywałbym jako niższy dołek od tego, a tutaj rozpatrywałbym to jako niższy szczyt od tego i to dla mnie byłoby przesłanką do potencjalnego dalszego ruchu w dół z celem albo na powrót tutaj z powrotem 12,50, albo na niższe poziomy, to znaczy tutaj powiedzmy te strefy między 11,20 a 11,60. Ok, jeszcze nam została Shiba. Shiba też miała wybicie do góry. Tutaj z tego poziomu 0,010. I tak, ale widać, że na Shibę na dniówce średnia krocząca dwusetka dosyć mocno zadziałała w sposób podażowy. Tutaj widzimy zepchnięcie, zepchnięcie i tutaj też mamy zepchnięcie.
Także jeżeli chodzi o potencjał wzrostowy na Shibie i z możliwością przeatakowania tutaj poziomu tego tutaj szczytu, czyli powiedzmy mniej więcej 0,018, no to przede wszystkim wyjście powyżej tą dwusetkę. Wtedy prawdopodobnie zaczęłaby się nam tutaj 50 zaokrąglać z jakimś tam potencjałem do góry, może gdzieś w przyszłości jakiś golden cross i tak dalej, i tak dalej. Natomiast dopóki jesteśmy pod dwusetką, no po prostu musimy tą dwusetkę przebić do góry, utrzymać się nad nią przez kilka dni, żeby z tej formacji, co ona się utworzy tutaj już nad tą dwusetką, nad tym poziomem wtedy 0,013, szukać wybicia po prostu do góry. Co to będzie trójkąt, czy jakiś kanał, no nieistotne. Natomiast jeżeli chodzi o potencjał spadkowy, to też sobie zobaczę jeszcze, jak to wygląda na czwórce. No właśnie, na czwórce tutaj razem na poziomie 0,010 doszły nam średnie kroczące, także jest to aktualnie teoretycznie dosyć silne, silne wsparcie dla ceny. Tutaj teoretycznie nam się utworzył już niższy szczyt od tego, także jakaś tam przesłanka do potencjalnego zejścia w dół. Nie wiem, czy tutaj to nam się... No tutaj nie ma jakiejś widocznej linii trendu. Ciężko to wyrysować. Także dopóki utrzymujemy się tutaj nad tymi średnimi, nad tym poziomem 0,10, ja nie szukałbym jakichś tutaj większych spadków, tym bardziej, że mamy taki, powiedzmy, czy to będzie jakiś mini bull run, czy jakiś fake bull run, no zobaczymy. W każdym razie spadków bym się doszukiwał, ewentualnie zejścia na ten poziom tutaj 0,009, dopiero po przebiciu tego tutaj poziomu, który sobie nawet zaznaczę w ten sposób. Ok, dobra, to by było tyle w tym filmiku. Dzięki za słuchanie, zostawcie lajka i trzymajcie się, cześć.